O, od razu lepiej. Dobra, nie ma śladu. Nic mi nie pierdolnie? Nie. Siemanko, z pamiętnika Rolnika 0. Witam w odcinku 14 pod tytułem Kierunek Dania. Jadę wreszcie do tej pracy. Teraz kurwa, czy coś będzie jechało? Chciałem się jeszcze odpryskać, mała pauza. Jak widzicie, na koncie 10 tysięcy, zamieniłem już na euro. Mój cały dobytek. <laughs> No i co? Trasa 620 km. Już parę stówek zrobiłem. Może do celu zostało jeszcze tam z 300 z groszem. I tyle. Jak widzicie, już jest wrzesień. Parę tutaj odcinków nie było mnie. A co ogólnie? Na zielonce modernizacja. Modernizacja, modernizacja, modernizacja. Czekaj, sobie wezmę podgląd mapki. Bo nie wiem, gdzie mam jechać dokładnie. Czy nie walnął. No, jedziesz, Franek? Ciągnik załadowany, przyczepka załadowana. Wziąłem zestaw, też miałem samym ciągnikiem przyjechać generalnie do roboty. Ale wziąłem przyczepkę w razie W, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało tam, kurwa, wezmę, później powiedzą, że coś tam swoim sprzętem. No jeśli to wiem, że transport, no to stawiam, że chyba przyczepkę. <laughs> Tak mi się wydaje chociaż, nie? Zobaczymy, no. Jedyny minus tego wszystkiego, no to jak kurwa mój angielski, nie? Tego się boję, nie powiem, że nie. Bo tędy, tędy chyba. No jak wyjdzie w praniu, to wyjdzie. Jak się translator i będzie jechana. Syn mi na kartce napisywał jakieś tam, kurde, informacje. Jakoś się spróbuję dogadać. <laughs> A jak będzie, to będzie. Będzie łamane języki, kurwa, 30 naraz i coś tam, że to była butla, to przy butli by się człowiek z każdym dogadał, ale że nie będę pokazywał, jak tam Polacy się lubią bawić, nie?
No jedź, jedź, bo tak kurwa jedziesz wolno. Chyba, że to jakaś kurwa mgła jest w ogóle. A, dobra, prosto. To co tam jeszcze z zielonki powiedzieć ciekawego? Moje BGA ma problemy finansowe. To w sumie może i dobrze, że się tak wydało, jak się wydarzyło, jak się wydarzyło. Nie wiem, no oczywiście życzę tam, jak to wyjdzie z tych starapatów. Nie wiem, co tam się stało, co się odpierniczyło. No ale generalnie problemy finansowe. Jeszcze bym się nie zdziwił, jakbym wrócił, a tam BGA już nie będzie, nie? <laughs> Dopiero by były jaja. Dobra, widzę, gościu się czaisz. A, jak się ciężarówką zapiernicza, nie? Tam kurwa. Kurwa, jaka droga pod skosem, ja pierniczę. No, takimi drogami nie jeździłem. Przynajmniej to wszystkie proste jak od linijki. Kurwa, zwolnię trochę, bo na tacho mnie wezmą. A tam się z cenami nie będą pierniczyć. O, jakieś rondo jeszcze. O. No i teraz no, prosto przez rondo. Tu? Dobra, chyba tu. Co do modernizacji na Zielonce. No jak mówiłem, idziemy w kury, w drób. Obora już przy mnie, jeszcze ostatnie dni to była zlikwidowana już. Zresztą te dwie obory. Chata postawiona. Co tam jeszcze? Budynek się powoli tam buduje właśnie. Dla tego drobiu. Dla tych kurek. Zobaczymy, jak to w tą stronę pójdzie, nie? Mówię, tam też się nie chcę wpierniczać za mocno, bo to tak później zostaje to wszystko dla syna. Zobaczymy, jak będzie. Kurwa mać, znowu. Jadę dobrze? Niedobrze? Jadę dobrze, dobrze.
Nawet jeszcze nie wiem, gdzie tam będę spał. Nic jeszcze nie wiem. Wiecie, to jest, nie? Wszyscy mówią, no masz wszystko pozałatwiane, kurwa, przyjeżdżasz na miejsce, a tu chuj, siedzisz w budzie, kurwa, nie? No to może pierwsze nocki, może i w kabinie, zobaczę, jak to będzie w ogóle z tą kasą. No jak będzie wszystko dobrze, no to jak najdłużej by tam siedział, żeby się trochę dorobić, pomóc synowi w tym wszystkim. I tyle. A, projekt hałasie, bo tak trochę chaotycznie gadam, ale to mówię, no dzisiaj praktycznie cały odcinek to będzie podróż, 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 podróż. HTZ skończony. Powiem, czerwony wyszedł kolorek. A generalnie spoko, nie? Jedyny minus, próbowałem oczywiście tam zrobić <laughs> kamerkę wchodzenia, ale nie udało mi się, błędy mi wyskakują. W ogóle mi się coś zielonko zjebało, za przeproszeniem. Mam problem i od nowa muszę save'a robić też, ale to tam już takie pierdoły. Chyba teraz tu. Kurwa, ale tam mgła to bez kitu jest zajebista. No i co? No za chwilę znowu pauzę jebnę sobie. I dalej kierunek Dania. A wszystko się okaże na miejscu. O, nawet muzy żadnej nie włączyłem. A, chuj z tą muzą. Ciągle te same smutasuwy. O, jeszcze rondo, jeszcze. O. Dobra, na razie zrobię pauzę i widzimy się później. O, po krótkiej przerwie, może na tej krótkiej. Kurwa, ceny kosmiczne, ja pierniczę. Troszeczkę człowiek chce zje, a tyle kasy idzie, ja pierniczę. Masakra. Nie wiem, jak ja tutaj przeżyję. Co do ceny.
Jakaś miejscowość. Muszę kartkę wziąć. Aha, dobra. Gdzie kurwa mnie wyprzedzasz? No, no. Człowiek. Gabaryt, chłopie. No, ptaszki ćwierkają. Panie nie stoją. Nic nie przeszkadza. Nic nie rozprasza. Dobrze jest. Aha, i co? Aha, próbuję, ziomuś. Nie ma tak dobrze. Cię tak szybko nie puszczę. Nie, że jestem cham, nie? Za kierownicą, ale wyprzedzi mi, kurde, o, jedzie i sam nieraz wiem, jak to jest. A, mówię, zdążę, zdążę, a później w ostatniej chwili, kurwa. O, a do rowo się wpierniczę i też będę mieć w ostatniej chwili. Będzie karma wróciła. Dobra, tu taki jest znak. No, no, no i co? Ale kurwa nie daję za wygraną. Zawsze zjeżdżam, pojedziesz sobie prosto. Teraz co tutaj? Chyba tu. I kurwa te nazwy to mają zajebiste. Kurwa, czy ja dobrze jadę? <laughs> Nie wiem. Jak patrzę na tą mapę, kurwa, krajobrazy to aż tyle mogę powiedzieć, że są ładne dosyć. Jakieś krówki są. No, życie jest, dobrze jest, najważniejsze.
O, jakiś, kurwa. Oho, ho, poczekajcie, poczekajcie, bo nie wiem teraz, gdzie mam jechać. Czy tu, czy tu? No bo pojadę w tą stronę. Kurwa, myślałem, że jakieś będą większe te miasteczka. Moje te Twin Peaksy, a tutaj widzę takie bardzo słabe. Czekajcie, chwilę przerwy sobie zrobię. Kurwa, bez świateł jechałem, <laughs> ale debil. Już bym mandacik dostał, nie? No już niedaleko widzę na mapie, Pineska pokazuje mi. To ja sobie dzisiaj zwiedziliście dwie mapy. Przy okazji. Tą pierwszą nie pamiętam. Wiem, że na Modhubie jest. O, tutaj jakieś wreszcie jakaś cywilizacja jest chociaż. Dobra, nic nie jedzie. Co trąbisz?
Ogólnie powiem, kształt mapy mi się podoba. Mógłby ktoś zrobić też taką polską mapę na podstawie tej, choć może nie będę kradł sam, może bym kiedyś może coś znowu z tą mapą swoją ruszył, ale kurwa, na razie mi się nie chce, nie? Tak mi się nie chce mapy ruszać. Jakbym miał już zrobione drogi u siebie, to bym ruszył tą swoją mapę już, ale kurwa, no nie chce mi się tak zacząć robić te drogi, to wszystko. Dobra, chyba ostatnia już to gdzieś tutaj się powinno skręcać. Tak, jest znak. O, kurwa, to takie ostre. O kurwa. O. No, światło za mocne mam chyba. Także tak będzie rozpoczynał się następny etap. Praca w Danii. Tutaj pola, jak widzicie, są bardzo wielkie, także trochę roboty będzie. Co będę jeszcze robił, to sam nie wiem, bo to wszystko wychodzi. A tutaj właśnie będę pracował. O, jakieś sprzęty widać już. Chałupa jak chałupa. No, trochę tego sprzętów mają. Będzie co robić, naprawdę. Gdzie tu wjechać, kurwa. Nie wiem, czy wjeżdżać na te podwórka? O, jest od zaplecza.
O kurwa, jakiś sprzęcior. Ja pierniczę. Wow. No, powiem wam szczerze, bo to nie jest biogazownia, to jest zwykłe gospodarstwo kogoś. A kurwa, tego sprzętu nawet nie było na biogazowni tego, co pracowałem. Nie wiem, gdzie to się ustawić nawet, kurwa. Gdzie tu podjechać? Silosy. O. Bez ścianek, też fajne, powiem wam szczerze. No trochę sprzętu gościu, czy tam ta rodzinka, czy chuje to tam jest, mają. Fendt jakiś. No nie wiem, gdzie stanąć, żebyś <laughs> raz zjemy w pierwszy dzień dostać. Może tutaj zaparkuję. No i zrobione, 620 km. Może awaryjny tylko zostawię. O Jezus. O, i dojechali ze stawikiem. Chyba coś w polu robi, było słychać. Kurwa mać, nawet nie wiem, gdzie tu iść. Czy zaraz kartkę wziąć. No i to chyba do tego mieszkanka podejść, kurwa, i tym moim łamanym językiem zagadać. <laughs> To nic. Zaczynamy. Wreszcie wyjazd się spełnił. I wreszcie większe akcje. Tak szybko się tylko rozejrzę jeszcze po sprzęcie. Jakieś piły słychać? O, następny fędzior. No mają, widzę kasę. To tutaj naprawdę porównanie. W ogóle maszyny, nawet nie wiem, czy to jest. Ja piernicza. No nic. Co? Zapraszam do następnego odcinka. I ruszamy z tematem. Akcja Dania. Z mojej strony to tyle. Do następnego odcinka. O, są krówki. I tyle. Nara, hejo.